No to witam Was, Ciumciaki, w nowym odcinku YouTube Warriors Malczu Mistrz Hybrid. Czyli jest to drugi odcinek Malczu Mistrz, YouTube Warriors Malczu Mistrz. Postaram się przedstawić Wam miniane, po części może znane, może mniej znane kanały, które ja sobie po prostu na YouTubie bardzo cenię, które cechują się wyjątkową pasją, zaangażowaniem, kreatywnością i oddaniem wobec widzów. Dzisiaj na ruszt biorę kanał e, RoxMB. E, Jest to kanał o tematyce Minecraft, ale jest on tworzony naprawdę z dokładną pieczołowitością i pasją przez pewnego pana, pana, no chłopaka, pewnie tak liceum, nie wiem ile chłopak ma lat, bo pokazał się, pokazywał się z przed kamerką bardzo mało razy, ale myślę, że liceum to na pewno jest, a jakiś, jeśli nie, to jest to młody osobnik o bardzo dużym zacietrzewieniu do y, twórczości kreatywnej i oddania wobec swojej pasji, jakim jest dla niego YouTube i kanał na YouTubie oraz Minecraft. Moi mili, co się rzuca na pierwszy rzut na tym kanale? Oczywiście baner. Baner RoxMB, kanał tworzony z pasją, Hit M C. No, po lewo takie kurde słońce wychodzące zza aury y, jakiejś góry, pustynne góry, jakieś świecowe, takie latające klify. Po prawo awatar owego pana RoxMB z creeperkiem. I co tutaj mamy? To tu, są różne oczywiście y, playlisty. Chłopak nagrywa różne takie serie fabularne, przechodzi mapy, nowe, pokazuje mapy widzów, mapy do przechodzenia fabularne, przygodowe, albo też budowle pokazuje.
Jakieś challenge, takie śmieszne. No spoko, spoko tego jest. Jeszcze ma kanał On Roxplay. Poleca. Kogo on poleca? A, grupę filmową Darwin poleca. No to widać, że to swój do swego ciągnie, tak? Do Darwin.
Get over here! Get over here!
No Darwinów, kurde, to jeszcze historia bez cenzury. Także czekajcie, bo mi tu... O, jest, od, odhaczyło się. Po prostu po kanałach, które polecamy, widać naszą y, pasję, nasze zainteresowania, nasze ukierunkowania, co oglądamy. Wiadomo, że jedni, ci, co grają w gry poza Minecraftem, będą woleli jakieś typu Wiedźmin lub Need for Speedy, ale ten pan pokazuje, że można naprawdę w wyjątkowy sposób
To infinity and beyond!
podejść do tej, tej gry, jaką jest Minecraft, a co za tym idzie, ta gra pokazuje i podobne jemu uniwersa, że można z, niemo-, z niemożliwego zrobić możliwe. A teraz zobaczymy pierwszy filmik, który on poleca na swoim kanale, który mu się wyświetla, czyli Minecraft na krawędzi, bujam w obłokach. Obejrzyjmy to sobie na spokojnie. Tylko czekajcie. A to za chwilę. A na razie mała pauza. A teraz obiecany filmik tytułowy wyświetlający się obecnie na kanale RoxMB jako polecający. Minecraft na krawędzi, bujam w obłokach. I teraz wczujcie się w ten klimat, który ten chłopak dla was tworzy. Wow! Zatkao kakao!
Ah, jaki piękny widoczek. No tak długo na niego czekałem. Mam nadzieję, Że wy również. Cześć, cześć, witajcie. Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku drugiego sezonu serii Minecraft na krawędzi. No słuchajcie, taki drugi start troszeczkę, ponieważ poprzedni, jak wiecie, usunęła mi się mapeczka niestety, ale może to i lepiej, ponieważ nie oglądalibyśmy teraz takiej cudownej mapeczki, słuchajcie, nad którą staraliśmy się razem tutaj z Filipem przez, no myślę, półtorej miesiąca. No i jest ona naprawdę, naprawdę niezwykła, za chwilę wam o niej opowiem, ale najważniejsze jest to, że możecie ją pobrać, zagrać również na tej mapeczce. No i słuchajcie, jeśli ktoś z was nie oglądał Minecraft na krawędzi sezonu pierwszego, to zachęcam do karty. Ogólnie seria polega na tym, że wszystkie struktury, zobaczcie, wiszą w powietrzu. Tak samo zobaczcie te kopalnie, które są bardzo charakterystyczne. No i musimy oczywiście tutaj przetrwać. Musimy dojść do jakiejś wioski, żeby zdobyć jedzenie. Musimy zrobić łóżko z pajęczyn i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale co pewnie najbardziej was ciekawi, to zobaczcie na to. Te chmurki, które tutaj sobie latają. Ha, myśleliście pewnie, że tylko w intrze będą, a tutaj proszę bardzo, są na całej mapeczce. No dobrze, słuchajcie, będziemy grać na poziomie normal, nakładamy tutaj kuteczkę, na hardzie raczej sobie mogę nie poradzić, więc śmigamy na normalu. No i opowiem wam o tej mapeczce, bo jest ona naprawdę, naprawdę bardzo ciekawa. Oczywiście mamy tutaj wszędzie dropy, zobaczcie, tak jak tą skrzyneczkę, którą możemy sobie otworzyć i mamy tutaj, aha, no dobra. Słuchajcie, jak na pierwszy drop, no to grzybki za bardzo mi się nie przydadzą, ale mamy chociażby troszeczkę jedzenia. No niestety, ta mapeczka jest trudna, stety albo niestety, myślę, że nawet lepiej niż, niż żeby była trudniejsza niż łatwiejsza. No ale słuchajcie, znajdziemy tutaj wszystkie struktury, które pojawiają się w Minecrafcie. Jak widzicie, mamy tam monument podwodny, tutaj mamy świątynię pustynną, tam mamy e, na przykład wieżę strażniczą pillagerów. Tutaj zobaczcie, to są spawnery, tych spawnerów jest dość sporo na mapce. Wszystkie rodzaje wiosek. Ogólnie struktur jest chyba ze trzydzieści, jak nie więcej. E, kopalnie również się od siebie różnią. Zobaczcie, tutaj mamy zwykłą kopalnię. Tam mamy kopalnię, no czekajcie, czekajcie, tam będzie
No i trzeba przyznać, że chłopak ma naprawdę bardzo ładny głos i zna się na rzeczy. Także jeszcze raz zapraszam Was, zwróćcie uwagę na kanał RoxMB. To było YouTube Warriors. Ja byłem Malczu Mistrz i żegnam Was. Cześć i czołem, z tej strony był Malczu Mistrz, a to było YouTube Warriors. Malczu Mistrz Hybryd. Cześć i czołem. Strzelcie suba temu panu oraz mnie. Cześć! RoxMB.